Kurwa. Pani Angeliko!
Cisza w klasie! O, widzicie, to się nazywa autorytet. Jest pan Paruwa, witamy bardzo serdecznie. Paruwa, obecny?
Nitro, mów nim jest poczekalni.
No nie.
Spóźnił się.
Spóźnił się.
Nie ma go
Dobra, Paruwa, pa, Paruwa dostajesz spóźnienie. Dostajesz spóźnienie. E, Paruwa dostaje spóźnienie. Na pierwszej lekcji ma spóźnienie. E, Linsi, obecna.
Jestem!
Obecna. Taku!
Jestem.
Dobra, obecny i ma minusa za jedzenie. E, aha, i osoba, która najwięcej minu- trzy minusy to jest jedna pała. Kto będzie miał najwięcej, najniższą średnią, można też piątki dostać za dobre odpowiedzi. E, musi wpłacić e, dwa tysiące złotych na cel. Wszystko rozumiemy? Wszystko rozumiemy. E, Bary!
Obecny?
Obecny. Smurf!
Jestem, jestem.
Creative!
Prezent! A to, dzień dobry, jestem.
Jest. Ja jestem obecny oczywiście. Macias?
Jestem, jestem, hej.
I Dambik nasz, Tiger.
Siema!
Obecny.
O chuj.
A może się nie śmiać? Minus.
No i... no.
No.
Już nie będę, proszę pana.
E, Drugi minus.
Panie profesorze się mówi.
Panie profesorze.
Torko. Proszę.
Dobra, dobra, mamy pierwszą pałę. Oficjalnie mamy pierwszą pałę na... Mamy pierwszą pałę. Tutaj Tiger dostaje pierwszą pałę. Jak na razie jesteś najbliżej, <laughs> jesteś najbliżej, żeby wpłacić tutaj dwa koła. Więc tak, z racji tego, że jesteście mm, taką... E, dziękujemy panie Kacper, pięćdziesiąt złotych pod ławką. Thank you a lot. I teraz tak, z racji tego, że jesteście tą patologiczniejszą częścią społeczeństwa, e, chciałbym przypomnieć zasady e, i normy w klasie. Po pierwsze, nie spożywamy alkoholu. Po drugie, nie spożywamy narkotyków, nie palimy papierosów, e-papierosów, C B D, nie walimy bonga z odkurzacza. Yy, I staramy się nie pić i nie jeść.
Dobrze.
Tak jest.
A nie.
Ja wiem.
No powiedz, zapraszam.
Eee...
Moja matka to kurwa.
Bardzo dobrze. Dostajesz, dostajesz pierwszego plusa. Dostajesz pierwszego plusa. Trzy plusy to jest piątka do dziennika.
Yeah.
Trzy, trzy...
Dziękuję, Sorze.
Dobrze, i teraz tak, yy, więc tak jak widzicie, no, czytanie w języku hiszpańskim jest stosunkowo proste. Mamy niektóre, mamy, mamy niektóre, nie wiem jak się to po polsku nazywa. Yy, Taku, proszę przeczytać.
Eee, <clears throat> Como te Ilana.
Źle!
Ja wiem, ja wiem,
Minus!
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Minus! Taku dostaje minusa, kurwa! Masz już drugiego! Skończysz jeść!
Ja chcę, ja chcę.
Pała!
Skończyłem!
To nie, to nie, nie, pała, od razu pała, bo nie słucha.
Skończyłem!
Bad guy, bad guy!
Bad guy.
Bad guy, bad guy.
E, pan Bary, proszę się, proszę tu przeczytać.
E, como te e, zemas.
Dziamas, Dziamas.
Dziamas, dziamas.
Powiedzmy, że akcent jeszcze, e, czyli to jest pytanie, jak się nazywasz? E, bardzo dobrze, bardzo dobrze pan.
Kuba.
E, myślałem, że już cię nie zapisałem. Jest tutaj plusik. Dobra, e, w Hiszpanii podwójne L czytają jako I, dlatego to jest takie w sumie przeciągane, yy, przeciągane I i dlatego nie jest, nie jest dziwne, yy, że ktoś czyta.
Kurwa.
Co się stało? Cisza w klasie!
O kur...
Kolega się źle poczuł, musiał iść do higienistki, do higienistki kolega musiał.
Pan Dawid się zmoczył.
Tak.
Gdzie jest, gdzie jest pan Dawid?
Poszło, poszło górą!
Dawid się zmoczył.
Do, do higienistki poszedł.
Ulało się!
Już wrócił.
Eee,
Wrócił już.
O, już wrócił.
panie Creative, dostaję tutaj cynka, że pije pan piwo po kryjomu.
Ja? Skądże?
Pogłoski, pogłoski, pogłoski.
Zdecydowanie.
Panie Dawidzie, dlaczego pan wychodzi z klasy podczas lekcji?
Siku musiałem szybko.
A to trzeba podnieść rączkę i zaczekać, aż się, aż, aż dostanie pan pozwolenie.
Tak jest, panie profesorze, no kurwa.
Uwagę mu!
Przepraszam bardzo.
<laughs> Dostaje, dostaje pan dwie jedynki. Za wyjście z klasy i za przeklinanie w klasie. Ma już pan trzy jedynki.
Poda, pod, podaj wódę górą.
Panie profesorze!
Tak?
Podaj wódę górą.
Żela ma szlugę?
Brawo!
E, dobra.
Co?
Ma szlugę?
Nie, nie wzięłam.
Pani Angeliko!
Tak?
Co pani robi? Z kim pani rozmawia?
Z jakimś psem gadała, jakimś wolfem.
Eee, pani Lindsay przesiada się właśnie z panem Barym.
E...
Proszę się zamienić miejscami. Eee, po, proszę podnieść się, wziąć wszystkie swoje rzeczy i zamienić się.
Zapraszamy, zapraszamy.
I, i zamienić się, i zamienić się miejscami. To tak też nie może być.
Dobrze, idę już, no. On nie krzyczy.
Jakieś... Nie krzyczę, tylko widzicie, jak się nie potraficie, jak się nie potraficie zachować w tej ostatniej ławce, to muszę was przesadzić.
Siema Macias. Siema. Kurwa, między tymi dwoma przyjebami już nie mogłem wytrzymać dłużej.
Pro, proszę, proszę, ale, ale panie Bary, to po to, panie Bary, minusik.
Się zatrzymywać.
O, w końcu.
Zarobił pan plusika, a teraz minusika. Ja myślałem, że my się... Bardzo popularne słowo, dziecko, czyli ninio. Yy, w sumie już sam to przeczytałem. Yy, kto chce plusa za darmo?
Ja wiem!
Ja.
Ja wiem, ja, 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 ja.
<laughs> Pan Bary, pan Bary.
Ninio, Ninio!
Brawo! Bardzo, yy, bardzo dobrze, pan Bary tutaj yy, plusa, plus, plus, plus razy plus to jest plus, razy minus, no na razie ma pan minusa niestety z matematyki tu.
Drugi już.
Do konta, mm, panie Macias, bo pan tam cicho.
Tak jest, tak jest.
Co ma pan w ręce?
Zeszyt.
A, bardzo dobrze.
Kujon, kujon!
To kujon.
Panie Tiger, proszę się uspokoić.
Lizadu, lizadu.
Chcesz się sprawdzić, cwaniaku?
Kujon, kujon.
Proszę,
Panie profesorze, parowa się odwrócił.
proszę.
Kurwa!
Kurwa!
Prawie dostałem! Co ty?
Ja pierdolę!
Panie Macias!
Rykoszetem tu poleciało,
Za, za,
Zagotował
Dobrze,
za chwilę zadzwonię do dyrektora!
Wytrzymać już nie mogłem, no panie profesorze, no to jest kurde jak...
Pierdolę to, tak nie może być.
Cisza w klasie! Cisza! Cisza w klasie! Brak kultury w klasie.
Bo jesteś debilem, paruwa.
Dzięki Nester, ogólnie dzięki wszystkim za pieniążka. Ja potem zrobię z wami ładny kolaż taki.
Panie profesorze... Coś, panie profesorze, coś się zepsuło, nie było pana.
Panie profesorze, panie profesorze.
Co, co, co tu się dzieje?
Z bidonu mi się ulało, z bidonu mi się ulało.
Co jest?
Co, kto, kto to zrobił? Kto to zrobił?
Pa, pan Tiger to zrobił, pan
Ja.
To pan Tiger, pan Tiger.
Tiger.
Pan Tiger poszedł do tablicy.
Pa, pa, panie Tiger,
Ale co?
Koleżki nie sprzedam.
dlaczego pan narys na, narysował tutaj męskiego członka?
No bo pała, bo jeden.
A, Rebus,
A, czyli ty, czy ty jesteś, ty jesteś, <laughs> czyli ty jesteś takim yy, śmiesznym.
Dobra.
Bo ten, kolega, kolega,
Ja tu pierwszy byłem, ja byłem pierwszy.
Dobra.
kolega kreatywny tyskie, tyskie spija pod ławką i beka w twarz.
Mi się- ulało mi się. Bidonu mi się ulała.
Mamo.
Panie kreatywny,
Cicho, cicho.
Mamo, Mamo, Bo, bo ten, bo
co ma pan pod ławką? Cisza! Cisza!
Pomówienia.
y, pan nauczyciel chce z tobą rozmawiać.
Słucham?
No nauczyciel chce z tobą rozmawiać od hiszpańskiego.
O, to ja nie poje, ma, nie po, nic nie porozmawiam od hiszpańskiego.
Dobra, to mu przekażę, dobra. Dzięki mamo, kocham cię.
Ty Matula z nami setkę chyba piła wcześniej.
Panie profesorze, bo mi z bidona się ulała herbata, czy ja mogę iść do łazienki po papier?
Jak najbardziej, jak najbardziej. I pro... Nie możecie trzydziestu minut bez herbaty wykorzystać?
Panie profesorze, kreatywny pije piwo pod ławką.
Panie kreatywny, co ma pan w ręce? Proszę to pokazać. Proszę podnieść. Proszę to podnieść.
Ale to bidon jest.
Proszę pokazać ten bidon.
Muszę?
Tak.
Szyjkę pokaż tylko.
Panie kreatywny, Co?
Czy do, do czy trafił Smurfa?
Panie kreatywny, co to jest?
Kurde, bidon ze Spidermanem się stęknął.
Bidon w kształcie, w kształcie butelki takiej. Żeby jakby tata mi kupił, bo on lubi takie i ja cosplayuję.
A po co mu ta czapka, bo mnie napierdala.
Przepraszam, czy panie kreatywny, czy ja panu wyglądam na idiotę? Tak szczerze.
Szczerze?
T- tak, tak szczerze.
No. Trochę.
Dobrze, dobrze, panie kreatywny, dostaje pan trzy pały.
Ale za, za szczerość jestem szczery.
O.
Nie pyskuj gówniarzu jebany!
Ja jestem najgorszy.
Konfidencie jebany!
Panie, jebać cię,
Panie Macias! Panie Macias! Co to jest za słownictwo?
Jebać konfidentów!
Przepraszam, jak najmocniej, ale ja
No właśnie, jebać konfidentów,
Panie profesorze, mogę iść do toalety?
Ty się tam,
Cisza! Co to jest za brak kultury w tej klasie?
Ja muszę siusiu.
Krótko musi być.
Pani Angeliko, proszę się udać do toalety.
Dziękuję.
Sikaj parówie do
Odprowadzić cię?
Nie.
Chuj.
Panie Macias, co to, co to jest za rynsztokowy język?
Przepraszam, ale ja nie mogę. Normalnie emocje we mnie nie wytrzymują. Jak ja widzę, że na koleżkę donoszą, to panie profesorze, już mi we łbie się gotuje. Od małego...
Kto na kogo doniósł? Kto na kogo doniósł?
Dobrze on mówi, dobrze on mówi i pan nauczyciel też powinien tego uczyć.
Zamknij pizdę, nie krzycz mi do ucha, kurwa, nie krzycz mi do ucha.
Kto na kogo doniósł?
Cicho bądź tam.
No właśnie problem jest w tym, że nie pamiętam, kto na kogo doniósł, ale dlatego zacząłem
Doniósł, no,
No to nie, nie.
moją wulgarną konwersację.
Zjawiskowa jest naprawdę urodziwa, jak modelka z Instagrama, spędziłbyś z nią resztę życia.
Jednym spojrzeniem rzuciła na mnie urok czarownica. Póki nie otworzyła swojego ryja, weź nie otwieraj. A przepraszam,
Nie wkurwiaj głupia cipa, proszę nie otwieraj ryja.
Jak najbardziej, jak najbardziej korupcja. Korupcja jest tutaj wskazana.
Ryja, proszę kurwa zamknij pysk.
Wie pan, jakby to wyglądało.
No, powiem tak, pierwsza, pierwsza piątka z zachowania tutaj dla pana Parówy wędruje.
Dziękuję bardzo.
Idealne, wzorowe zachowanie.
Ej, on to nie...
Pana,
Darwish auf die Toilette gehen?
e, panie Tigerze, mógłbym pana poprosić?
Języki ci się pojebały.
Mo Dobra, to jedynka dla Smurfa.
A, dobra. O.
Gratuluję.
Jest!
I oczywiście dla pana Tigera.
A nikt cię nie... Aha! Która to już? Sorze.
Druga. E, panie Tigerze, jak najbardziej zapraszam pana do wypierdalania z klasy. Proszę się odlać, nie wracać przez pięć minut, jest pan zawieszony.
A mogę zmoczyć gąbkę?
Może pan, może pan, może pan zmoczyć nawet ten zakuty łeb, bo się chyba przegrzał. E, zapraszamy, zapraszam do opuszczenia klasy.
O nie.
Zapraszam do opuszczenia klasy.
Ej, nagrywajcie to i ja to
Zapraszam do... Co za głupia cipa!
Nie otworzyła swojego
Cisza! Cisza! Naprawdę! Cisza! Wychodzę z siebie!
Głupia cipa, proszę nie otwieraj ryja, weź nie otwieraj
Więc tak, pan Paruwa dostaje w tym momencie dwie jedynki.
Ryja, proszę kurwa zamknij pysk.
Za bojkotowanie lekcji.
Nie, nie, panie profesor poczeka. Ty, Loczek, zamknij mordę, bo wiesz, na przerwie się spotkamy.
Podbijam stawkę. Proszę wpisać
E, groźby karalne, trzecia jedynka.
Ta, po, a spotkasz się z
Ale panie-
Tak, panie profesorze, muszę do
komornikiem w domu, zamknij mordę ta.
Na mnie urok czarownica, póki nie otworzyła swojego ryja, weź nie otwieraj ryja, proszę nie Nie otwieraj ryja, już mnie wkurwia głupia cipa, proszę nie otwieraj Nie otwieraj
Halo? Pan Kelo, tak? Dobrze, wszystko rozumiem.
Ja też.
ryja, proszę nie otwieraj ryja, weź nie otwieraj ryja, proszę kurwa zamknij pysk.
Dobrze. E, klasa cisza! Cisza!
Nic ci nie dam.
E, pani Paruwa zadzwonił do mnie nasz dyrektor.
Jest niemiły i próbuje przekupić
E, nasz dyrektor, pan Kelo cztery. E, I zostały tutaj panu z urzędu przydzielone dwie jedynki.
dwieście złotych.
No ale panie profesorze, no.
Ma pan jedną, ma pan jedną piątkę i pięć jedynek.
Jestem grzeczny, no. No ale, no No, ale to na zero wychodzi, panie profesorze.
Pana średnia. Na razie dwa plusy.
A czemu ja mam pięć jedynek? Co to ma być?
E, no jest pan, jest pan patusem, to prawda.
Czekamy na lekcję magii.
Dobrze.
Ale ja?
Przechodzimy dalej do lekcji. Tak, pan.
Zabieraj mu, zabieraj mu plecak, zabieraj mu.
Profesorze, profesor jest niesprawiedliwy.
Cisza!
Plusem, kurwa.
Co z moim plusem ze starcie tablicy?
No dałem! Dałem plusa Barry'emu!
A mam. Ja ścierałem tablicę, nie Bary.
Zamknij ryj,
Bary ścierał, co teraz?
Bary!
Kombinerki.
Jedynka, jedynka za... za...
Bary, wyłudziłeś plusa!
Nie, nie, Bary ścierał.
A ja czemu nie mam żadnego plusa?
Bary ścierał.
Ja, myśl, ja myślałem, że
Ja pisałam samogłoski.
Bo siedzisz i nic nie robisz, no ja dajesz, no.
Ja myślałem- Ja myślałem,
Cisza, bo zacznę dzwonić do rodziców!
Kreską, panie profesorze.
Tak jak mu... A widzisz, jakbyś słuchał, to byś wiedział.
Nie, panie profesorze, ja
To jest akcent.
To jest akcent, to jest akcent.
ale... Ale tego było
Przez twe oczy, twe oczy zielone.
Panie Bary, nie taki akcent!
Gwiazdy w tych oczach ujrzałem.
No jak nas
Miłości oddałem.
I oddałem! Tak zakochać, zakochać się można tylko raz!
Przepraszam, przepraszam panie profesorze.
Nie pobiję po lekcjach.
A, od frajerów grubych?
Jeszcze, panie Paruwa, panie Paruwa, dokładamy jeszcze dwie jedynki.
Dobra. No nie, no ale...
Dobrze.
Kurwa tak.
Ba
Pan profesor jest najbardziej obiektywnym profesorem.
Dobrze, zrobimy tak.
Zdrowie pana profesora.
Zdrowie pana profesora.
Zdrowie.
Creative, zo- zostawcie to piwo, co wy robicie?
Jakie piwo, jaka herbatka?
Ja mam z imbirem herbatkę,
Ja
No i co?
Przepraszam, panie profesorze!
Ale kurwi mi tym szokiem aż przy biurku!
Poniosło mnie.
Nie. To jest tak.
Śmierdziało piwkiem.
To jest bidon. To jest bidon tylko. W kształcie.
Chuj bidon, kurwa, pokażę ci jaki ja mam bidon?
No pokaż, pokaż mi bidon.
Normalny bidon w kształcie znicza, a ty będziesz się do mnie przypierdalał.
No ale widzisz, ty masz bidon w kształcie znicza, mam bidon w kształcie no.
Ochłoń, ochłoń, kurwa, ochłoń. Rozumiesz? Ochłoń.
Każdy ma prawo mieć różny bidon, no.
Wychilluj, wychilluj, wychilluj.
Ej, no mi
kurwa,
Ale
mama taki dała do szkoły.
Dobrze.
Jego pismo, no.
Dobrze.
Ja mam wyjebane na szkołę, kurwa.
Dobra, Tiger dostaje minusa właśnie.
Ja pier...
No i co? I on dostanie za to minusa i on dostał cztery jedynki. Że
To prawda.
No to zobacz w dzienniku, ile mam, kurwa.
No a to zobacz, ile ja mam.
Kolejna pała dla pana Tigera!
Tiger jest, Tiger, Tiger jest rebelem, on chce się podpodobać, pod, kurwa, podpodobać Linshi, bo jest, wiesz, bad guyem.
O, tak, z ostatniej
Ja bez graj. Panie, panie Bary, czy mógłby pan na przykład powiedzieć, chce się podpodobać bez tego kurwa?
Eee, przepraszam.